Witajcie, z strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na recenzję Don Issue szóstek. Wiem, że za siódemki, w ogóle tutaj przeskoki tych butów są dziwne i są to buty bardzo hmm, ciekawe. Ciekawe, tak mogę to określić. Ale zanim je ocenię, opowiem Wam o nich. Pamiętajcie zasubskrybować ten kanał, ponieważ będzie teraz wlatywać dużo fajnych recenzji. Yy, Kobiki czwórki Goldy, K D czwórki Nerfy, yy, Antykaja, te yy, takie kremowe wziąłem C W i mam nadzieję, że udało mi się w piątek dropnąć te Kobiki Haje, bo one to czekałem na nie tyle lat, żeby dostać te buty. To był zawsze mój grail, grail jak byłem jeszcze biedny. Znaczy nie mówię, że jestem bogaty, ale mogę sobie kupować buty, zresztą widzicie, co nie? Jedziemy z materiałem. Don Issue. Don Issue. Mam z tymi butami pewien issue. <laughs> Hehehehe. Zacznę od plusa. Największym plusem tego buta jest trakcja. On klei świetnie, klei jak szalony. Nie wiem, czy to nie będzie najlepsza obecnie trakcja do dostania, co jest dla mnie zaskakujące. Nie spodziewałem się po tych butach tego. No, mam to na sznurówkach to mogę, ale no klei jak szalony. Naprawdę. Wczoraj też stawałem w miejscu, jak je jeszcze ogrywałem i byłem naprawdę mega zdziwiony, że ten but może tak dobrze kleić. No cóż, lepiej tak pozytywnie się zaskoczyć, niż jak ach, w sobotniej recenzji G T Hustle trójek zawiodłem się negatywnie, tu się zawiodłem, zaskoczyłem pozytywnie, a zawieść negatywnie. Nie da się zawieść pozytywnie. No. Sam but w sobie ogólnie Light Strike Pro. Jeśli chodzi o amortyzację, no to zależy kto czego chce od buta. Um, ja fanem Light Strike'a Pro nie jestem do końca. Nie uważam tego za jakiś słaby system amortyzacyjny, ale uważam, że Adidas dysponuje lepszymi, czyli boostem.
Więc ja to bym wszędzie boosta wkładał. Wiem, że buty byłyby droższe, ale jestem w stanie dopłacić te parę złotych i mieć najlepszą możliwą amortyzację. Niestety z boostem jest ten problem, że nie możecie tych butów używać non-stop, bo on też tam potrzebuje czasu, żeby wrócić do e, podstawowego wyglądu, odkształcić się. No więc tam są cięższe tematy. Ym, jeśli chodzi o całą cholewkę, no to powiem tak. Jeśli chodzi o wentylację stopy, nie jest wybitnie. No nie. Na dusznej hali jest dość ciepło, stopa się tam prawie gotuje, więc no tutaj mimo, że but wygląda na taki, który w miarę spoko wentyluje, bo nie ma tu plastiku ani tak dalej, tylko jest siateczka i to dość cienka, to jednak to jest mankamencik i przejdę do największego mankamencika tych butów. No zamknięcie stopy jest słabe. Słabe, nie tak jak w G T Hustle trójkach z soboty, ale też nie jest wybitne. Jest dość średnie i to też nie jest jakiś but, w którym bym sobie wiele akrobacji pozwalał na tworzenie, ponieważ no uważam je za no takie chociażby niepokojące. Nic mi się w nich nie stało, ale też muszę przyznać, że dużo ich testów było w momencie, kiedy ja po hali tylko truchtałem, bo nie mogłem nic więcej robić przez plecy i tak dalej, więc mm, gierki to w nich były ze trzy. Więc i tak uważałem, ponieważ no jednak, kiedy nie ma tego bezpieczeństwa w waszej głowie, kiedy świeci wam się ta lampka, że no tutaj ta ochrona stawów nie jest za dobra, więc Patryk, uważaj. Uważaj. No to no niestety nie jest za dobrze. No ale cóż, tak już jest. Ogólnie uważam, że to jest kolejny dobry but. Wiem, że nie wszyscy zwracają uwagę na lockdown stopy. But jest wygodny, więc to też jest plus. I jeśli nie brać pod uwagę tego lockdownu stopy, to but, jeśli chodzi o trakcję i amortyzację, topka. Jeśli chodzi o trakcję, to chyba najlepsze, co teraz mamy. Nie liczymy oczywiście kobików. No powiem, że to jest... Nie sądziłem, że te buty będą tak kleić, ale kleją nieziemsko. I uważam, że jeśli ktoś szuka fajnych, mm, ciekawie wyglądających butów, bo są to buty raczej, które na boisku się dość wyróżniają przy zalewie jednakowych wszystkich grających ludzi w Moran... Znaczy mówię o ligach juniorskich. Wszyscy chcą mieć LeBrony, Moranty, które są słabymi butami, w szczególności Moranty. LeBrony, no to wiadomo, tam A M P D są kozackie, ale dwudziestki jedynki mech, dwudziestki były fajne. No to tutaj coś ciekawego, coś innego, no i na pewno tańszego. No cóż. Moi drodzy, z mojej strony to już wszystko. Opinię na temat tych butów znacie. Co będzie w kolejnym odcinku? Eee, jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Dobra. Z mojej strony to już wszystko i nała.